W zamyśle hmm, chcieliśmy, żeby scenografia była dość prosta i minimalistyczna, ale też żeby nawiązywała do szopki bożonarodzeniowej w takiej bardzo współczesnej wersji, surowej. No i troszkę, żeby dawała nam klimat Nowego Jorku.
Ponoć część tego wniosku realizowana była w ten sposób, żeby wykorzystać dostępne elementy już w teatrze. Czy to się udało?
Jak najbardziej. Myślę, że w, udało nam się pogodzić wizję artystyczną, jak z funkcją ekologiczną i wykorzystaliśmy, myślę, cały potencjał magazynów teatralnych i różnych zasobów. Na przykład wykorzystywaliśmy elementy, które już zostały użyte w innych spektaklach, ale również korzystaliśmy z półproduktów, czyli materiałów, które znaleźliśmy na przykład w pracowni tapicerskiej czy w pracowni stolarskiej.
Okej, a kostiumy też były tworzone w ten sposób, czy były szyte na zamówienie?
Częściowo, większ, tak, w większej części korzystaliśmy z kostiumów, które były w magazynach kostiumowych. Wyszperaliśmy gdzieś tam. Część kostiumów to są kostiumy, które grają w innych spektaklach, ale udało nam się, że tak powiem, pożyczyć kilka elementów i część, jeden kostium w zasadzie, był troszkę podpicowany przez pracownię krawiecką, ale też udało się użyć takich materiałów już z drugiej ręki, czyli z jakichś skrawków różnych. E, więc myślę, że poniekąd się udało.
Ciężka praca przy tego typu produkcji, z której nie można poszaleć tak z nowościami, tylko trzeba recyklingować?
Na pewno bardzo kreatywna, gdyż e, myślę, że połączenie i tej wizji artystycznej, ale też z, tą odpowiedzialn-, z tym odpowiedzialnym myśleniem o ekologii i przyszłości, z tym, co może się z tym później zadziać, no, wymaga trochę pomyślenia i wymyślenia tak, żeby to jedno z drugim współgrało.
Ale to chyba teraz jest ogólnie taki trend, który gdzieś tam obserwujemy w scenografii, żeby to było z jednej strony ekologiczne, z drugiej strony demontowalne i mogło jeździć, prawda? Czy...
To prawda. Myślę, że ta funkcja jest bardzo ważna. W teatrze często dzieje się tak, że elementy scenograficzne potrzebują na przykład być przewiezione w, inny, w inną przestrzeń teatralną na przykład, muszą też być tak wymyślone, żeby dało się je później magazynować. A proszę mi uwierzyć, że magazyny teatralne lubią się kurczyć, <laughs> więc jest tutaj dużo składowych, o których trzeba pamiętać i trzeba myśleć i właśnie odpowiedzialnie podejmować te decyzje z przestrzenią, by móc po zejściu na przykład spektaklu ponownie wykorzystać część tych elementów, tak jak ja w tym przypadku postanowiłam wykorzystać.
Dzięki wielkie.
Dzięki.